Jesteś pewny, że chcesz stanąć do walki?
Skoro tamten rycerz twierdzi, że nie stanę, bo się boję i się zbroją wymiguję, to bez kirysu stanę.
A więc jak chcesz. Słowo się rzekło. Stawaj do walki, rycerzu.
Panie, w imię Boże!
W imię Boże! A pamiętasz, mój Gierku, jak żeśmy przez Wenecję przejeżdżali? Gierku! A czy pamiętasz, jak żeśmy przez Wenecję przejeżdżali?
Pamiętam, mości rycerzu.
Przez tydzień szukaliśmy moich butów później.
Jako żywo! Zamiast butów konia z rzędem otrzymałem.
A, pamiętam!
No, panie Krzyżaku, zabierasz się do tej walki coś z ociężałością wielką.
Bo to kobieta!
Waszmość niech się uspra- nie usprawiedliwia przede mną. To tutaj mojego rycerza wyzwałeś na pojedynek. A więc dobrze. Niech Bóg rozstrzygnie, po czyjej leży racja.
Dobra, walcz, walczcie, bo,
Zanim zaczniemy walczyć, pochwal się!
bo impulsy ucieka.
Gdzieś w ziemi świętej walczy? U czyjego Bogu? Nawet na krucjatę przeciwko niewiernym nie wybrał? I na wstyd śmiecie nazywać poganami?
Waszmościowie, przybyliście przed moje oblicze walczyć o swój honor, a nie na pogawędki o bojach.
Walczcie.
Niech bitwa się rozstrzygnie.
Pogadam w drugą stroną! Raczej co, jak im gań. Dawaj!
Tutaj zbroje już są troszeczkę e, wykonane e, solidniej, można powiedzieć. Tutaj widać, że jedna uległa uszkodzeniu, prawdopodobnie odcięcia mieczem. E, nasz kolega Krzyżak niestety stracił przed walką. Zbroje były zawodne niestety. Paski skórzane, na których były mocowane, często się urywały. Tak jak właśnie nam dzisiaj.
Krzyżak znalazł sposób na naszego rycerza. Odrzucił tarczę, od razu stał się szybszy. Aczkolwiek dość to niebezpieczna sprawa.
Tak pokrywasz? Bagaj! Proszę cię, daj mi jeszcze stoi! Nigdy, poganinie! Gin zatem!
A. Brawo! To nie Krzyżak, bo Krzyżak by się poddał.
Kolację mości rycerza!
Medyka wołaj! Medyka! Pokąsał mnie trochę! Królu! Tak jakbym ci mówił, zwyciężyłem choć rannym, ale dowiodłem twojego męstwa i honoru. A teraz